Dzień dobry, Rafał Król. Dzisiaj chciałem trochę opowiedzieć o kurtkach, o dobiorze rozmiaru odzieży. Wbrew temu, co by się mogło wydawać, to wcale nie jest takie proste, żeby dobrać właściwą kurtkę w odpowiednim dla nas rozmiarze. Przede wszystkim musimy się zastanowić nad tym, jaka to ma być aktywność, to znaczy do czego, do czego ta kurtka ma być. Właściwie możemy to podzielić na trzy rodzaje aktywności. Mamy aktywność A, T, Y. Zastosowałem taki symbol, ponieważ to jest łatwo zapamiętać. A, ręce wzdłuż ciała na dole. Najprostsza aktywność. Chodzenie, spacerowanie, wyprowadzanie psa, zbieranie grzybów. T, odzież, w której możemy już swobodnie wyciągnąć łapy na bok. Coś takiego, czym będziemy się ruszać. I Y, odzież najbardziej techniczna, najbardziej zaawansowana, taka, w której się możemy wspinać, w czymś, w czym możemy wyciągać ręce, na przykład jak jedziemy na, na rowerze, pochylamy się, coś, co nas nie będzie, nie będzie ciągnęło. Teraz tak, rzeczy kategorii A. One mogą być bardzo prosto uszyte, nie muszą mieć bardzo jakichś skomplikowanych rękawów, końcówek, nie muszą mieć jakichś zaszewek, profilowanych rzeczy. To jest prosta odzież, w której ma nam być wygodnie, jak sobie stoimy. Po prostu. Tylko, tylko tyle. Odzież typu T to musi być odzież, która jak wyprostujemy ręce na boki, która nam nie będzie się podnosiła. Odzież, która będzie, która będzie wygodna i my tego nie będziemy, nie będziemy czuli. Natomiast najbardziej techniczne rzeczy, one muszą mieć trochę dłuższe rękawy. Dlaczego? Dlatego, że jak wyciągamy ręce do góry, rękaw nam może trochę, trochę uciekać. A tu jeszcze dojdzie rękawica albo coś. Więc do wspinaczki rzeczy z dłuższymi rękawami, do rzeczy takich bardzo aerobowych też. Rzeczy te nie ma to w zasadzie większego znaczenia. I teraz mm, nie sugerujcie się rozmiarami z metek, ponieważ każda firma ma swój własny, unikalny system rozmiarów.
Są firmy takie, które stosują rozmiarówkę amerykańską, jak na przykład Patagonia. W Patagonii ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu, ale noszę Patagonii rozmiar M, medium, bo L-ka jest na mnie za duża. Natomiast większość marek europejskich, takich jak mój ulubiony Helly Hansen, noszę kurtki rozmiaru L. L-ka jest na mnie ok, chociaż tak naprawdę może mogłoby się wydawać, że ona jest trochę, trochę za duża. Poza tym, czy to jest aktywność A, T czy Y, musicie się jeszcze zastanowić, zanim kupicie kurtkę, na co chcecie ją nosić. Ja mam na sobie bardzo cienką kurtkę z bardzo lekkiej membrany. Ona będzie noszona tylko podczas takiego jakiegoś letniego deszczu, kiedy będzie bardzo ciepło. Co ja pod tym będę miał? No będę miał jakiś t-shirt termoaktywny albo cienką bluzkę z krótkim rękawem, czy, czy z długim rękawem. Czy ta kurtka ma pomieścić coś grubego pod spodem? Nie. Więc tutaj mogę mieć po prostu, ona może być do ciała. Ona może być dosyć taka, taka opięta. Co jest ważne, no oczywiście chodzi o, o to, żeby tył sięgał nam do, zasłaniał nam pośladki, bo jak się schylamy, kucamy, to żeby mieć zak- zakryte nerki, żeby się, żeby się nie przeziębić. Więc kupując kurtkę musimy pomyśleć, co będziemy zakładali pod spód. Jeżeli to ma być taka super lekka kurtka, wiosna, lato, jesień, ok, to może być bardzo lekkie, bardzo małe, nic pod to nie potrzebujemy. Natomiast jeżeli chcecie kupować kurtkę grubszą, taką potężną membranę, to już trzeba pomyśleć o tym, że pod tą kurtkę musi nam wejść jakieś, jakaś ocieplina. W związku z czym zakładamy sobie jakąś ocieplinę, zakładamy sobie kaptur i na to mierzymy tą kurtkę, którą chcemy kupić. Teraz może się okazać, że rozmiar jest co prawda dobry, ale kurtka nam się tu jest za ciasno, że nie możemy się zapiąć tutaj. I to jest, i to już jest taki, taki wska- wskaźnik, żeby kupić kurtkę większą. Czyli jeżeli szukamy grubszej, porządnej kurtki na taką aktywność, gdzie będzie zimniej, to musimy się zastanowić, że pod tą kurtkę nam mają wejść ciepłe ubrania. Ciepłe ubrania, czyli grubsza bielizna, jakiś polar albo bluza z krótkim rękawem plus polar. I na to musi być miejsce. To się musi wszystko dobrze zmieścić. Osobiście jestem przeciwnikiem bardzo technicznych, bardzo takich opiętych kurtek, ponieważ nie można pod nie nic włożyć. Kurtka do aktywności powinna mieć profilowane rękawy, I dobrze uszyta kurtka nie powinna nas ciągnąć, co oznacza, że jeżeli podnosimy ręce do góry, kurtka stoi w tym samym miejscu. Jak weźmiecie marynarkę albo źle uszytą kurtkę, to jak ją zaczniecie podnosić, to wszystko Wam leci do góry. Dobrze uszyta techniczna kurtka zostaje w miejscu, podnoszą się tylko rękawy, ale to jest właśnie dla tych, dla tej odzieży uszytej na Y. Rękawy mają być dłuższe w tych bardziej technicznych, ponieważ jak wyciągacie ręce, rękaw się będzie cofał, będzie, będzie, będzie się wyciągał. Jeżeli na przykład zimą będą potrzebne rękawiczki, to strasznie jest to głupie uczucie, jeżeli mamy coś robimy, podchodzimy do góry i wychładzamy sobie tą część łapy. Dłuższe rękawy, regulacja, profilowane łokcie. I teraz kaptur. Kaptur też jest bardzo ważny. Dlaczego? Dlatego, że osoby, które mają dłuższe szyje, może się okazać, że jak sobie kupią kurtkę, to że kaptur jest bardzo płasko wszyty, jest wszyty płasko i na przykład ciśnie bardzo, bardzo głowa. Pamiętajcie, że kurtka ma mieć kaptur wyżej. Dlaczego? Dlatego, że ma nam pod to wejść gruba czapa, do wspinaczki ma wejść, wejść kask wspinaczkowy, kask również do narty na jazdach, do, do, do jazdy na nartach skiturowych, no i dla rowerzystów kask rowerowy. To wszystko też się powinno mieścić pod, pod kurtkę. Dobre kurtki mają regulację objętości obwodu, ale i wysokości kaptura. To jest, to jest ważne i na to należy zwrócić uwagę. Natomiast jeżeli y, używacie kurtki tylko do spacerów, ona może być bardzo, bardzo do ciała, nie musi mieć dłuższych rękawów, może być taka jak, jak marynarka, może być trochę, trochę za mała. Natomiast jeżeli to ma być odzież do technicznych użyć, powinna mieć dłuższe rękawy, powinna być profilowana, powinna mieć wyższy kaptur, a jeżeli ma być na zimę, powinna mieć większy obwód. I mierzcie takie kurtki na zimowe, grubsze ubranie. Właściwie, jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to wszystko. Nie wierzcie w metki, chyba że już macie jakiejś konkretnej firmy odzież, macie w... sprawdzone, że nosicie S-ki, nosicie M-ki, nosicie L-ki, kupicie nową coś z nowej kolekcji, na pewno będzie pasowało. Natomiast e, różne marki oznaczają różne rozmiarówki. Marki amerykańskie są większe, marki europejskie są zazwyczaj trochę mniejsze, marki azjatyckie są w ogóle bardzo, e, bardzo małe.
Nauczcie się tych rozmiarów. Jeżeli macie możliwość, zanim kupicie kurtkę, pomyślcie, do jakich aktywności, na ile ubrań pod spodem. Właściwie to wszystko. Serdecznie polecam. Rafał Król.